Witam serdecznie, tutaj Tobi, ze mną jest Andrzej Szamilek Niemiec. Siemanko.
Siema.
Dzisiaj przeprowadzę z nim wywiad. Może zacznę od takich luźnych pytań. Mianowicie zacznę może od tego, jak minęła Ci podróż do Poznania.
No, podróż do Poznania minęła bardzo fajnie, 5 godzin, szybko w sumie przyjechałem. No, na dworcu już odebrał mnie znajomy, no i pojechaliśmy do niego do domu.
A powiedz mi, jak Ci się podoba Poznań?
Bardzo fajne miasto, szczególnie arena, na której rozgrywany jest turniej, jak i dworzec na Poznaniu Głównym, Wielka Galeria. Bardzo fajne miasto.
A to może przejdziemy teraz do FIFA, w którą grasz. Powiedz mi proszę, kiedy rozpocząłeś swoją przygodę z FIFA? Jak to wszystko wyglądało?
Swoją przygodę rozpocząłem w sumie już jak miałem 7 lat. Grałem wtedy w FIFA 2007, potem przestałem grać. Znowu zacząłem w 2010 roku i potem dowiedziałem się, że istnieje takie coś jak e-sport i dowiedziałem się o pierwszym turnieju, jakim był EGP w Kłomnicach w 2012 roku. Doszedłem do fazy pucharowej, przegrywając z menadżerem Max Pro Play Kartkiem.
A powiedz mi proszę, w jaki sposób dowiedziałeś się o imprezie sportowej organizowanej w Poznaniu?
Głównie dowiedziałem się z Facebooka i od znajomych, którzy pracują w CS Gamesie, a CS Games, jak wiecie, jest organizatorem tego turnieju.
Powiedz mi proszę, dużo czasu poświęciłeś na przygotowania do tego turnieju?
Właśnie nie, na ten turniej zbytnio się nie przygotowałem, zagrałem tylko 2 mecze, resztę poświęciłem na grę w CSGO.
To jest, powiedziałbym, że zrozumiałe. Słuchaj, Szamilek, zadam Ci ostatnie pytanie. Co uważasz o innych graczach, którzy biorą udział w tym turnieju?
No, myślę, że przyjedzie tutaj znaczna część Polski, tacy zawodnicy jak Sroka, Luxter, MRN. Na pewno będzie bardzo ciężki poziom i w sumie to nowa FIFA i każdy może wygrać. Mam nadzieję, że pójdzie mi jak najlepiej.
No to by było wszystko, nie będę Cię dalej męczył. Ja dziękuję Ci, że przybyłeś i nagrałeś ze mną ten wywiad. Jeszcze raz dzięki.
Dzięki.